Przez nową grę Battle Royale Fortnite traci dużą część graczy i liczba ludzi odchodzących z gry ciągle rośnie. Czy ta gra zabije Fortnite? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Oglądaj! Jeżeli jeszcze o tym nie wiecie, to na rynek wyszła nowa gra Battle Royale, która jest całkowicie za darmo. Jest to Call of Duty Warzone. Wyszła ona 10 marca i od tamtej pory w zawrotnym tempie pnie się w górę. Prawie każdy duży streamer na Twitchu obecnie gra głównie w Warzone, a Fortnite tylko coraz bardziej upada. Sytuacja wydaje się być podobna do tego, co miało miejsce w 2019 roku, kiedy to Apex miał być tym, który zakończy panowanie Fortnite. Szczerze? Moim zdaniem sytuacja jest jeszcze gorsza, bo Fortnite wtedy obronił się przed upadkiem świetnymi update'ami, czyli znacznikami, pingowaniem i revive busem. Teraz postanowili wydać helikopter, który pomimo, że jest fajną opcją na poruszanie się, nie przykuł jakiejś większej uwagi graczy i większość ludzi w ogóle się im nie przejęła. Epic Games musi się obudzić i zrozumieć, że to nie jest już 2018 rok, kiedy byli jedyni w swoim rodzaju i każdy grał w ich grę. Muszą szybko działać i wydawać nowe update'y, żeby choć trochę graczy zostało, a może nawet wróciło do gry. Jeżeli tego nie zrobią, to wydaje mi się, że Fortnite tym razem nie wybroni się tak dobrze jak w 2019 i po prostu upadnie. Nie mówię, że umrze, bo to raczej niemożliwe, żeby taka gra tak szybko zginęła, ale na pewno dużo straci. Nawet bardzo dużo. Sam grając w Warzone bawię się bardzo dobrze, a gdy oglądam tą grę, to czuję się, jakbym oglądał trzeci sezon Fortnite, kiedy wszystko było super i naprawdę mogę oglądać to godzinami. Twórcy Koda są geniuszami, co widać po tym, jak prowadzą do tej pory grę. Myślę, że jeśli nie popełnią tych błędów co Apex i będą wypuszczać często jakiś update, to nawet jeśli nie zdominują rynku, to utrzymają się na nim i będą mocnym zawodnikiem. Fortnite, żeby im w tym przeszkodzić, musi wprowadzić do gry to, czego gracze chcą. Mówiłem o tym już w moim starym filmie, który macie w opisie, ale powtórzę to jeszcze raz. Bez słuchania się graczy żadna gra nie osiągnie sukcesu. Epic od paru sezonów nie słucha się swoich graczy, którzy chcą syfonu we wszystkich trybach gry i wprowadzenia FAW slidera. Dwie rzeczy, które diametralnie zmieniłyby tę grę na lepsze. Dlaczego Epic nie może nas wreszcie wysłuchać? Myślę, że w związku z zaistniałą sytuacją to idealny moment na zrobienie tego. Uważam też, że warto byłoby wprowadzić darmowy karnet bojowy. Tak jak to zrobili w ich ostatnim kryzysie spowodowanym inną grą, czyli w sezonie 8, kiedy to był wielki hype na Apexa. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić tak znowu, prawda? Powinni też bardziej skupiać się na dużych twórcach, bo to oni wybijają grę i przyciągają dużą część graczy, a poza skórką ninja nikt nie dostał swojego ikonicznego skina, a przecież mówili, że będzie ich coraz więcej. A wy jak myślicie, Call of Duty upadnie, utrzyma się czy się wybije i będzie większy od Fortnite? Zagłosujcie w ankiecie w prawym górnym rogu. Dajcie też znać, czy chcecie jakieś odcinki z Warzone w komentarzach. A teraz przechodzimy do następnego punktu w dzisiejszym odcinku. Uznałem, że od teraz w filmach będzie parę tematów, a nie tylko jeden, żeby filmiki nie trwały 3 minuty. Więc następny temat to Epic, które zbanowało 4 prosów Fortnite. Tak, nie przesłyszeliście się. Zastanawiacie się za co? Zobaczcie ten filmik.
Was you blue fighting?
Yeah, I tried. Surge.
Alright, some mushrooms over there.
Yeah. Don't shoot him. Actually, just shoot him like 3 times. Shoot him 3 times, okay, after the surge.
Okay.
Oh, Okay, good.
Think them?
We got our.
Who ended retail the other game? Did nobody?
Więc jak widzicie, ci geniusze wymyślili plan na turniej, dzięki któremu ich drużyny zajęły pierwsze i drugie miejsce. Plan był prosty, spotykają się w wyznaczonym miejscu, a następnie strzelają do siebie parę razy i odchodzą jakby nigdy nic. Po co? Już wam tłumaczę. W Fortnite jest coś takiego jak Storm Surge. Jeśli nie wiecie co to, to polega to na tym, że w każdej grze Fortnite może pojawić się ostrzeżenie o fali sztormowej, czyli Storm Surge. Co oznacza, że gracze, którzy zadali najmniej obrażeń podczas tego meczu, będą okresowo otrzymywali obrażenia aż do końca fali sztormowej lub do momentu, gdy nie znajdą się już wśród osób zadających najmniejsze obrażenia. Ta mechanika została wprowadzona w patchu V6.31 w sezonie 6, a jej zachowanie jest dosyć przewidywalne. Czyli chodzi w tym mniej więcej o to, że gra nie chce, żebyś kampił i gdy jest według niej za dużo osób jak na daną strefę, to zabije osoby, które mają najmniej damage zadanego przeciwnikom. Jak się domyślacie, w turniejach o duże pieniądze Storm Surge pojawia się dosyć często, więc tych czterech prosów postanowiło to jakoś oszukać. Na ich nieszczęście ludzie dość szybko wyłapali ich zamiary, a Epic Games już usunęło ich z tablicy wyników, gdzie jak przypominam, zajęli odpowiednio pierwsze i drugie miejsce. Mr. Savage skomentował to tak. Śmieszna sprawa, bo pewnie dostaną bana na 2 tygodnie i zakwalifikują się w ostatni tydzień. Cóż, jak wiemy, to nie miał on racji, ponieważ Epic wzięło tą sprawę na bardzo poważnie i dało im bana na 60 dni. Może wam się wydawać, że 2 miesiące bez grania w Fortnite to nic takiego, tylko że wy nie jesteście prosami, którzy walczą o gigantyczne pieniądze. 60 dni dla takiego kogoś jak Clio czy Kiss to bardzo dużo. Ludzie mówią, że to zbyt surowa kara. Moim zdaniem jednak kara jest odpowiednia, bo oszukiwanie to oszukiwanie. Wydaje mi się, że Epic Games chciało pokazać, jak poważnie traktują takie rzeczy i te bany to była taka demonstracja tego, co mogą zrobić z kontami innych prosów, którzy wpadną na równie debilny pomysł. Teraz zobaczcie, jak jeden z nich dostał bana.
Yo, no, wait, let me see. Am I streaming?
There's no Yeah.
I don't know.
No.
No way.
No, they're playing.
Way. They did that on the quick.
There's no way.
No.
Oh, yeah,
Bro, this game's so bad.
No dobra, a wy jak myślicie? Kara na 60 dni jest odpowiednia? Napiszcie w komentarzu, bo naprawdę bardzo ciekawi mnie, co o tym sądzicie. Jeżeli do waszego komentarza dodacie hashtag epicko, to dodam was do następnego odcinka. Tak jest, macie szansę na bycie w następnym odcinku. Nie zapomnijcie też dać łapki w górę i subskrypcji, bo już niedługo wbijemy 200 subów. Do usłyszenia, mój wasz ulubiony youtuber Gaks. Cześć!